Hej, kochani, z tej strony Książki na moim kanale. Dzisiaj pakujemy się do szkoły na praktyki jutro. Znaczy, na praktyki, nie do szkoły. Ale ja mam ogólnie praktyki w szkole. No, także mamy plecaczek, mamy ciuszki, pakujemy, mój garniak, mamy czepek, bluzkę na krótki rękaw, spodnie i fartuszek. Pakujemy do dużej kieszonki. Mamy też białe buty, bo innych ogólnie nie mogę mieć. Ani innego koloru stroju, ani nic. I tak. Pudełeczko picie już mam schowane po boku. Pudełeczko na różne wyroby, a wy sami pomyślcie, na jaki zawód poszłam. No, także
Cukiernik.
no. I mamy tutaj plecaczek spakowany. Jeszcze tylko zeszyt. I mamy tutaj zeszyt przyszykowany.
Lotka.
Pakujemy go do większej kieszonki, bo tutaj mam podwójną kieszonkę. I teraz idę po długopisy do mojej torby. W mojej torbie mam długopisy, które są luzem. Torba mi spadła. Dwa długopisy. Mam nadzieję, że moja przyjaciółka jutro będzie na tych praktykach, bo jak nie, to ją... Bo już tydzień temu jej nie było. Musiałam robić na początku sama, a później musiałam robić z kimś, bo jedna dziewczyna z mojej akurat grupy się spóźniła, a ja mogłam robić z chłopakiem z innej grupy. Także no, a już wolałam sama, ale on też był sam jakby. Także bym z nim robiła. A no. Napiszcie w komentarzach zła przyjaciółka, że nie przyszła, to wam przypniemy serduszka. I w piątek też musiałam być sama, bo nie przyszły obie moje przyjaciółki. Ani jeszcze jedna też. Ale ona to tam w sumie w ogóle nie przychodzi do szkoły praktycznie, więc o nią się nie martwię. Znaczy, trzeba się martwić, bo może nie zdać. Pakujemy legitymację. Musimy też spakować tutaj bilecik i w ogóle możliwe, że w bluzie jakby też pójdę jutro do mojej szkoły, znaczy na praktyki w ogóle, bo może być jutro ciepło, nie wiem jak ma być. Także no.
Mamy tutaj o... Po co ja na to pokazałam? Mamy tutaj o bilet.
Blisko Bydgoszczy mieszkamy.
Mamy tutaj też kauczuka. Nie! Kurde, złapałam, ale się podtulił. Łap go! Przepraszam, musiałam złapać go, bo to od mojej przyjaciółki. I chyba już mam wszystko spakowane na te praktyki.
I...
I no. Aha, jeszcze muszę znaleźć tylko gumkę. I będę spakowana perfekcyjnie. No, ale nie wiem, gdzie ona jest, więc muszę znaleźć. Więc dziękuję za oglądanie odcineczka, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz i komentarz do serduszka, czy wam się podobał ten odcinek, to wam serduszko i bye!
Au. Au.